Ten grób był przez 100 lat uznawany za oczywisty. Broń, bogactwo, prestiż. Archeolodzy nie mieli wątpliwości, kim była osoba pochowana w środku. A potem pojawiły się nowe metody badań. I nagle okazało się, że oczywisty fakt historyczny był tylko bardzo wygodnym założeniem. Nie dlatego, że brakowało danych, tylko dlatego, że wszyscy patrzyli na nie w ten sam sposób. I to nie jest odosobniony przypadek. Cześć wszystkim! Fajnie, że jesteście. Zapraszam na piąty odcinek zatytułowany Kiedy broń w grobie mówi więcej niż kości. Dziś zajrzymy do tajemnic archeologicznych grobów i pokażemy, jak łatwo stereotypy mogą wpłynąć na interpretację tego, kto naprawdę krył się w środku. Przygotujcie się na historie, które zmieniają nasze wyobrażenia o przeszłości. Wyobraźmy sobie taką historię. Jakiś nieokreślony czas na przełomie XIX i XX wieku. Archeolodzy przeszukują kurhan na stepach Kazachstanu. W komorze centralnej znajdują szkielet ubrany w drogie szaty, otoczony bogato zdobionym drewnem, kamiennymi płytami. Obok leży miecz i kilkanaście grotów strzał. Archeolodzy uznają, że musiał to być jakiś ważny wódz, wojownik. Ktoś zwraca uwagę na nietypową budowę miednicy. Notatka trafia na margines, temat znika. Przez kolejne dziesięciolecia wojownik jest interpretowany jako mężczyzna. Powyższa historia jest zmyślona, ale każdy jej element opiera się na realnych procedurach, które archeolodzy stosują na co dzień. Wiele tak zwanych oczywistych faktów historycznych wcale nie powstało bezpośrednio z danych, lecz z intuicji badaczy działających w ramach realiów swojej epoki. Chodzi o to, że kiedy brakuje nam informacji o osobie, której szczątki badamy, jesteśmy zmuszeni do pewnych domysłów. To samo dotyczy przedmiotów, kawałka drewna, narzędzia czy ozdoby. Jaką funkcję mogły pełnić? W takich przypadkach archeolodzy porównują znaleziska ze współczesnymi im przedmiotami, artefaktami z podobnej epoki lub regionu, a także z tekstami pisanymi czy dziełami sztuki. Historia to nie tylko to, co udało się znaleźć, lecz również to, co w danej chwili uznano za oczywiste. Problem w tym, że ludzkie szczątki nie są podpisane. Nie wiemy, kim była dana osoba, jaką pełniła funkcję w społeczeństwie, ani jaką pozycję zajmowała w hierarchii. Podobnie rzecz ma się z otaczającymi ją przedmiotami. Czy były to narzędzia pracy, przedmioty rytualne, a może podarunki mające służyć w zaświatach? Zbieranie najdrobniejszych detali, ich zrozumienie i interpretacja to zadania archeologów, ale nawet oni, jak każdy człowiek, podlegają wpływowi kultury, w której się wychowali. Jeśli nigdy nie zetknęli się z jakimś zjawiskiem społecznym, skąd mogą wiedzieć, co dokładnie widzą? W efekcie część faktów historycznych powstaje najpierw jako domysł, a potem nikt nie sprawdza ich ponownie, przyklejając je do naszej zbiorowej wyobraźni jako coś oczywistego.
Wróćmy jeszcze do naszej historii wodza lub wojownika. Początek XXI wieku, badania DNA szczątków ludzkich zaczynają być stosowane w archeologii. W celu usystematyzowania wiedzy i weryfikacji detali nasz ważny wódz wojownik zostaje poddany takiemu badaniu i okazuje się, że to kobieta. Dotychczasowa interpretacja zostaje zakwestionowana. Wkrótce pojawiają się próby wyjaśnienia. Broń rytualna, symbol statusu, pochówek zastępczy, kochanka wodza. Porządek świata uratowany, można zamknąć raport. To są typowe wyjaśnienia pojawiające się przy opisywaniu szczątków kobiet odnalezionych w kontekście sugerującym ich władzę lub udział w walkach. Brzmi rozsądnie, w końcu każde znalezisko mogło być pierwotnie umieszczone w innym kontekście. Szkoda tylko, że w przypadku mężczyzn znalezionych z mieczem rzadko przyjmuje się, że to prezent od żony albo że był kochankiem przywódczyni. Taka stronniczość jest potwierdzona naukowo. Na szczęście nowsze odkrycia coraz rzadziej są interpretowane w tak stereotypowy sposób. No dobra, ale czy te błędne interpretacje są faktycznie takie częste? Jednym z najlepiej udokumentowanych przykładów jest wojowniczka z Birki. Grób odnaleziony pod koniec XIX wieku uchodzi za jeden z najbardziej wojowniczych pochówków wikińskich. Znaleziono w nim pełen arsenał broni, dwa konie, sprzęt wojskowy, luksusowe stroje oraz zestaw do gier strategicznych. Od XIX wieku traktowano go jako modelowy grób elitarnego wojownika i przez blisko 140 lat bez większych wątpliwości uznawano, że pochowana osoba była mężczyzną. Dopiero analizy kości i DNA przeprowadzone w drugiej dekadzie XXI wieku potwierdziły, że była to kobieta. Wszystkie te przedmioty znalezione w grobie wskazują bardzo wyraźnie na wysoką rangę wojowniczą zmarłej, prawdopodobnie była dowódczynią. Czemu dopiero niedawno udało się zidentyfikować jej płeć? Wyniki analiz budowy kości przez dziesięciolecia odrzucano, ponieważ nie pasowały do utrwalonego założenia interpretacyjnego. Broń w grobie miała automatycznie oznaczać mężczyznę. Nawet współcześnie pojawiają się głosy krytyczne. Broń mogła nie należeć do niej, grób mógł być naruszony, w sumie to nie wiadomo. Ale nikt tego nie kwestionował, dopóki była uznawana za mężczyznę. Nasza wiedza o płci wikińskich wojowników opiera się na kruchych fundamentach. W większości przypadków stan kości jest zbyt zły na analizę, więc archeolodzy po prostu zakładają płeć na podstawie przedmiotów. Miecz mężczyzna, broszka kobieta. Tam, gdzie nauka w końcu wkroczyła z testami DNA i badaniem kości, liczby są nieubłagane. 90% wojowników to mężczyźni, a kobiety to zaledwie margines, około 10%. Trzeba jednak pamiętać, że te procenty opierają się na wciąż niewielkiej próbie badawczej i nie oddają pełnej złożoności społeczeństwa. Zwłaszcza że zarówno sagi, jak i rzadkie znaleziska, takie jak wojowniczka z Birki, sugerują, że niektóre kobiety mogły całkowicie porzucać tradycyjne role społeczne na rzecz życia z mieczem w ręku.
Więcej danych mamy ze stanowisk scytyjskich i sarmackich. Nie, nadal nie byli przodkami Słowian, to osobny mit do utylizacji. W tych społecznościach około 20-25% pochówków identyfikowanych jako wojownicze należało do kobiet. I tu ważne zastrzeżenie. Nie oznacza to, że pozostałe 75-80% wojowników stanowili wyłącznie mężczyźni. Części szczątków nie udało się jednoznacznie przypisać do żadnej płci, a w publikacjach rzadko podaje się pełne dane metodologiczne. Wiemy więc, że obraz jest niekompletny, ale na pewno nie męski z definicji. Dobrym przykładem działania archeologicznych założeń jest odkrycie z 1988 roku na Syberii. Odnaleziono tam pochówek młodego wojownika, który przez niemal 30 lat był uznawany za chłopca. Płeć określono nie na podstawie kości, lecz wyłącznie na podstawie wyposażenia grobu. Obecność broni, elementów stroju z futra oraz brak przedmiotów uznawanych za typowo kobiece, ozdób czy narzędzi domowych, wystarczyły, by uznać sprawę za zamkniętą. Dopiero badania genetyczne wykazały, że pochowana osoba była dziewczyną, około 13-letnią, obnażając przy okazji, jak silnie interpretacje były oparte na kulturowych wyobrażeniach, a nie na danych biologicznych. Nie mówimy tutaj o jednej wojowniczce, mówimy o dziesiątkach pochówków z bronią, urazami bojowymi i statusem, rozrzuconych po całym świecie stepowym. Dla starożytnych Greków obecność kobiet wśród scytyjskich wojowników była na tyle szokująca, że nie potrafili opisać jej inaczej niż językiem mitu. Tak narodziła się legenda Amazonek, inspirowana realnymi obserwacjami, ale przefiltrowana przez greckie lęki i normy społeczne. Herodot nazywał je androktones, czyli zabójczyniami mężczyzn, przypisując im agresję, dzikość i wrogość wobec mężczyzn. W rzeczywistości to, co Grecy uznawali za nienaturalne i groźne, było po prostu alternatywnym modelem społecznym, w którym kobiety mogły walczyć, podróżować i samodzielnie decydować o swoim życiu. Kontrast z pozycją Greczynek jest tu kluczowy. W świecie greckich polis kobiety były prawnie i społecznie podporządkowane. Większość życia spędzały w przestrzeni domowej, pod kontrolą ojca lub męża, z minimalnym wpływem na własną przyszłość. Na tym tle scytyjskie wojowniczki nie musiały być nienawidzącymi mężczyzn potworami, by wydawać się Grekom radykalne. Wystarczyło, że miały realną sprawczość. Przykłady z innych zakątków świata? Proszę bardzo. Analizy szczątków paleolitycznych rdzennych mieszkańców obu Ameryk pokazują, że od 30 do nawet 50% łowców polujących na duże zwierzęta stanowiły kobiety. W Japonii przez stulecia istniała klasa onna-bugeisha, kobiet wojowniczek. Ich liczebność zmieniała się w zależności od epoki, ale nigdy nie zniknęły całkowicie. Przykłady nieco bliższe nam w czasie? W Dahomeju w zachodniej Afryce funkcjonowała regularna armia złożona z kilku tysięcy kobiet, stanowiąca elitę sił zbrojnych państwa. A nawet w starożytnym Rzymie, gdzie władzę mieli wyłącznie mężczyźni, na arenach występowały kobiety gladiatorki.
Kiedy tylko pojawia się możliwość, że osoba pochowana z bronią była kobietą, sceptycy natychmiast sięgają po ten sam argument. Prawdziwy wojownik musiał mieć poharatane kości. Brzmi rozsądnie, dopóki nie spojrzymy w dane. Analizy grobów wikińskich wskazują, że większość męskich szkieletów pochowanych z bronią również nie nosi żadnych śladów poważnych urazów. I tu zaczyna się podwójny standard. Mężczyzna bez ran? Doświadczony wojownik, farciarz, ktoś, kto przeżył bitwy. Kobieta bez ran? Na pewno nigdy nie walczyła. Ten sam brak dowodów, dwie zupełnie różne interpretacje. Ten schemat nie pojawia się w jednym artykule ani u jednego badacza. Przewija się w popularno-naukowych opracowaniach, które podsumowują dziesiątki badań, od wikińskich grobów w Skandynawii po pochówki na eurazjatyckich stepach. Linki znajdziecie w opisie. Podobnie jest ze źródłami pisanymi. Gdy sagi wikińskie opisują wyczyny mężczyzn, traktuje się je jako cenne świadectwo epoki. Gdy w tych samych tekstach pojawiają się kobiety biorące udział w walkach, nagle stają się czystą fantazją. Co ciekawe, są to teksty pisane przez chrześcijańskich mnichów nawet 200 lat po opisywanych wydarzeniach, a mimo to często uznaje się je za bardziej wiarygodne niż to, co faktycznie leży w ziemi. Jeszcze bardziej znamienna jest interpretacja bogatych kobiecych pochówków. Jeśli kobieta zostaje pochowana z najlepszą bronią, końmi i sprzętem wskazującym na rolę dowódczą, natychmiast pojawia się bezpieczne wyjaśnienie. Symbol, rytuał, prestiż rodziny, pamiątki po mężu. Tymczasem nikt nigdy nie sugeruje, że bogaty grób mężczyzny to tylko prezent od żony, a on sam pełnił rolę dekoracyjną. U podstaw tych interpretacji często leży jeszcze jedno założenie, że kobieta była po prostu zbyt słaba, by walczyć. Tymczasem badacze tacy jak Leszek Gardeła zwracają uwagę, że walka bronią białą to przede wszystkim technika, wytrzymałość i doświadczenie, a nie konkurs masy mięśniowej. To rzemiosło, którego można się nauczyć, niezależnie od płci. Ten sam mechanizm widzimy także poza światem wikingów. Przez wieki opowieści Herodota o Amazonkach traktowano jako literacką fantazję Greków. Przyjmowano bowiem ciche założenie, że kobiety w starożytności zawsze i wszędzie były podporządkowane mężczyznom. Jak pisała Simone de Beauvoir, w połowie XX wieku wierzono, że kobiety zawsze były poddane mężczyznom. Wszystko, co temu przeczyło, uznawano za mit. Dopiero współczesne badania, takie jak prace Adrienne Mayor, połączyły źródła pisane z konkretnymi znaleziskami archeologicznymi. Okazało się, że broń, konie i ślady urazów w grobach ze stepów Eurazji rzeczywiście należały do kobiet, historycznych odpowiedniczek mitycznych Amazonek. Nie dlatego wcześniej ich nie widziano, że brakowało dowodów, tylko dlatego, że nie pasowały do tego, co badacze byli gotowi uznać za możliwe.
Nie tylko wojowniczki przez dekady były automatycznie uznawane za mężczyzn. Podobny los spotkał Ivory Lady, kobietę, która około 5000 lat temu sprawowała realną władzę w społeczności rolniczej lub pasterskiej na terenach dzisiejszej Hiszpanii. Były to czasy, w których status społeczny nie był jeszcze dziedziczony, a jej pozycja nie wynikała z pochodzenia, lecz z osobistych zasług, charyzmy i pracy. Została pochowana w monumentalnym megalitycznym grobowcu, który przez kolejne 200 lat pełnił funkcję centralnego miejsca pochówku i rytuałów. Wokół jej grobu złożono szczątki ponad 60 innych osób, zachowując jednak wyraźną strefę szacunku wokół pierwotnego pochówku. Kilkadziesiąt lat po jej śmierci złożono na nim wyjątkowo kosztowną ofiarę, m.in. sztylet z ostrzem wykonanym z kryształu górskiego oraz rękojeścią z kości słoniowej, przedmioty dostępne tylko dla najwyższej elity. Mimo to początkowo uznano, że była mężczyzną. Jej szkielet był niekompletny i nie pozwalał na analizę cech anatomicznych, więc zastosowano wersję domyślną Ivory Lord. Dopiero późniejsze badania genetyczne jednocześnie stwierdziły, że osoba pochowana w centrum tego kompleksu była kobietą. Nowsze analizy coraz wyraźniej pokazują, że w prehistorii władza nie musiała należeć wyłącznie do mężczyzn. Kobiety mogły zajmować najwyższe stanowiska przywódcze w społeczeństwach przedpaństwowych, a ich rola jest kluczowa dla zrozumienia rzeczywistej złożoności dawnych struktur społecznych. Ciekawym przykładem jest Hatszepsut, kobieta nosząca tytuł króla Górnego i Dolnego Egiptu, zarezerwowany od wieków wyłącznie dla mężczyzn. Choć w starożytnym Egipcie pozycja kobiet należała do najwyższych w świecie antycznym, przypisywano im niemal wyłącznie rolę małżonek, a nie samodzielnych władczyń. Hatszepsut musiała więc włożyć znaczny wysiłek w uwiarygodnienie swojej władzy. Jednym z narzędzi tej strategii była oficjalna narracja religijna. Kazała wyryć hieroglify przedstawiające historię, według której najwyższy egipski bóg spłodził ją z jej matką i jeszcze przed narodzinami uznał za godną panowania. Jej wizerunek również ulegał stopniowej transformacji, od przedstawień o wyraźnie kobiecych rysach po pełną królewską ikonografię, obejmującą chustę hat, ureusz, kobrę na czole oraz sztuczną brodę. Po tym okresie przejściowym niemal wszystkie znane posągi ukazują Hatszepsut jako w pełni męskiego faraona, bez biustu, kompletem insygniów władzy. Przyczyny takiego postępowania pozostają przedmiotem sporów interpretacyjnych. Według jednej z dominujących współczesnych teorii Hatszepsut nie dążyła do bycia królową, regentką czy wielką małżonką, lecz konsekwentnie konstruowała swoją pozycję jako króla Egiptu, w pełnym instytucjonalnym znaczeniu tego tytułu. Początkowo stanowiło to poważną zagadkę dla archeologów ze względu na pozorną niespójność ikonografii i tytulatury. W inskrypcjach pojawiały się bowiem określenia takie jak pierwsza z najznamienitszych kobiet, podczas gdy posągi przedstawiały mężczyznę. Dopiero dalsze badania pozwoliły zrozumieć tę sprzeczność jako element świadomej strategii władzy, a odnalezienie mumii Hatszepsut jedynie potwierdziło wnioski, do których badacze doszli już wcześniej.
Skoro już wiemy, gdzie popełniano błędy, sprawdźmy teraz, jak zmieniały się metody badawcze i w jaki sposób pozwalają dziś lepiej odczytywać przeszłość. Przede wszystkim w archeologii zaszła realna zmiana sposobu myślenia. Coraz mniej dopowiadania historii na podstawie samych przedmiotów, a coraz większy nacisk na to, co faktycznie mówi ludzkie ciało. Podstawą są badania osteologiczne, czyli głównie pomiary kości. Najbardziej wiarygodnym wskaźnikiem płci biologicznej jest miednica. Daje bardzo wysoką pewność, ale tylko u dorosłych osób i tylko wtedy, gdy zachowała się w całości, a z tym bywa różnie. Na drugim miejscu znajduje się analiza czaszki, jednak tu pole do interpretacji badacza jest znacznie większe. Istnieją też pomiary innych kości, ale problemem są ogromne różnice między populacjami, a tym bardziej między ludźmi żyjącymi setki czy nawet tysiące lat temu. Coraz częściej sięga się również po badania DNA. Teoretycznie są bardzo precyzyjne, w praktyce jednak nie zawsze są możliwe. DNA łatwo ulega degradacji, bywa zanieczyszczone, a same analizy są kosztowne i nie zawsze dają jednoznaczny wynik. Dlatego prawdziwym przełomem ostatnich lat są badania białek zachowanych w szkliwie zębów. To metoda nowa, ale niezwykle obiecująca. Szkliwo jest wyjątkowo trwałe, więc jeśli zachował się choć jeden ząb, badania da się przeprowadzić. Kluczowe jest tutaj białko zwane amelogeniną, kodowane na chromosomach płciowych. Kobiety mają wyłącznie wariant AMEL-X, natomiast mężczyźni zarówno AMEL-X, jak i AMEL-Y. Bez DNA, bez domysłów, czysta biochemia. Krótko mówiąc, archeologia coraz rzadziej zgaduje, a coraz częściej sprawdza. I właśnie dlatego tak wiele dawnych pewników zaczyna się dziś rozsypywać. Jeśli nie opieramy się na twardych, mierzalnych danych, to w praktyce zostaje nam tylko wyobraźnia archeologów i opowieści, które dopisują do szczątków ludzi sprzed setek czy tysięcy lat. A ludzka wyobraźnia działa schematami, sięga po to, co już zna i bezwiednie to powiela. W ten sposób powstaje błędne koło. Znajdujemy grób z bronią, więc na pewno mężczyzna. Znajdujemy kolejny podobny pochówek, znów mężczyzna. Wniosek wydaje się oczywisty. Wszyscy wojownicy byli mężczyznami. Skąd to wiemy? Bo właśnie sami tak to zinterpretowaliśmy. Dowód zamknięty, sprawa załatwiona. Ten mechanizm szybko przenosi się do podręczników i popkultury. Wojownicy, władcy, zdobywcy świata. Niemal zawsze mężczyźni. Człowiek prehistoryczny? Oczywiście mężczyźni polują, kobiety zbierają owoce. Nawet jeśli wiemy dziś, że to uproszczenie albo wręcz nieprawda, narracja jest ładna, więc zostaje. A narracje mają konsekwencje. Dziewczynki od najmłodszych lat rzadziej widzą siebie w rolach przywódczych, wojskowych, decyzyjnych. Gorzej oceniają własne kompetencje, rzadziej identyfikują się ze sprawczością i władzą, bo nie widzą dla siebie wzorców. To dokładnie ten sam mechanizm, który psychologia nazywa zagrożeniem stereotypem.
Chłopcy z kolei uczą się, że męskość to dominacja, władza i naturalne prawo do przewodzenia. Że tak było zawsze, więc tak jest normalnie. Pojawia się nieuzasadnione poczucie wyższości i przekonanie o dziedzicznym pierwszeństwie. W efekcie młodzi ludzie, niezależnie od płci, zaczynają postrzegać obecność kobiet w sferze publicznej, władzy czy wojny jako coś dziwnego, nienaturalnego, jako wyjątek od reguły. Do głów wtłaczana jest męska perspektywa. To, co męskie, jest domyślne, neutralne i normalne. Kobiety natomiast muszą swoje miejsce ciągle uzasadniać, tłumaczyć i wywalczać, zamiast po prostu je mieć. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a w komentarzach dajcie znać, jakie tematy chcielibyście, żebym omówiła w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia następnym razem. Bądźcie ciekawi, niepokorni i uważni na to, co czytacie.